Siemano, z tej strony Agrobracia.
Siema.
Nagrywamy dzisiaj film z F S dwadzieścia dwa.
Y, mieliśmy dokończyć kosić poza odcinkiem ten rzepak, ale niestety stała się taka rzecz, że on uschnął. Nie wiemy czemu. Uschnął. Będziemy to prawdopodobnie gruberować. Ale pierwsze co, pierwsze co to yy, wywieziemy sobie rzepak.
Zostawcie w ogóle łapkę w górę i suba.
Tam zbiornika nie było. Ale zobaczymy sobie, sobie cenę. Yy, wymiana rzepak. tysiąc dziewięćset kolonia. Jedziemy.
Nie kolonie tysiąc dziewięćset.
Jak nie? Jedziemy John Deere'kiem.
Kiedy my używaliśmy... My używaliśmy John Deere'a na jakimś filmie, czy nie?
Nie, to jest dopiero drugi film z tej serii.
Bo dawno nie było filmów. Nie było dawno filmów z tej serii.
Pada deszcz, więc i tak byśmy nie pokosili. Jest do skoszenia też jęczmień, ale go nie skosimy, no bo w deszcz nie będziemy kosić. Teraz chcemy kiszonkę skosić. No wiecie, pada. Wiecie.
O, to jest nasz jęczmień. A mamy...
Tam mamy jęczmień.
Gdzie my mamy w ogóle kukurydzę?
Tam dalej. Nie tu, tylko tam, wiesz.
O, to będzie...
Nie, tam tego pola nie mamy. Tego też nie.
Mm.
Nie bokami byli.
O.
Idziemy sobie sprzedać. No.
No, teraz będziemy jechać. <clears throat> Wywieziemy to, wrócimy, to chyba gruberować zaczniemy.
No, no. Na naszym koncie jest tysiąc pięćset. Teraz będzie trzeba siewkę kupić. Prasę przyprowadzić. No niby była, ale musieliśmy ją zmienić, bo nie chciała współpracować.
Mm.
Czekaj. Nie, to będzie tu. Zrobimy cięcie. Dobra, jestem. Piotrek zaraz przyjdzie. Będziemy sobie już dojeżdżamy. O, na wagę wjedziemy. O. Dobra, sprzedajemy.
Jutro dokoszemy resztę. Dobra.
Lecimy sobie. Piotrek, odłóż ten balon.
No.
Dobra, wracamy. Ile my tu już mamy minut? Czekaj, włączę ten pomad. Cztery dopiero. Jeszcze zdążymy sobie zetorkiem pogruberować.
No. O, deszcz przestał je padać.
No, już prawie, prawie. Jest godzina dziesiąta. Dziesiąta trzynaście.
Mm.
W następnym odcinku y, mają przyjechać nam skosić tą kukurydzę już, bo dzwoniłem już do sąsiada, przyjedzie ten. Przyjedzie yy, pomóc odwo- odwozić. Bo sami nie damy rady. Dzwoniłem tam właśnie do takiego dalszego sąsiada i mówił, że przyjedzie.
Z daleka jest to.
Fajna jest ta przyczepa, podoba mi się.
No.
Fajna jest, wiesz co?
Mm.
Ty te. To się zapięło te niby te, ale się niby tak, to się tak buja. Poczekajcie. Tutaj jest ten. Tutaj mieliśmy mieć na początku gospa, ale jak, ale ten. O, o kurde, co się stało? O. Ale tam za mało miejsca jest.
Ja pier...
Naprawdę by... Kurczę. Myśleliśmy, że tam na, najpierw zrobić gospę, nie?
No. Może jakiegoś vloga byśmy nagrali. Bo dawno nie było.
To zobaczymy. O.
Może pokażemy gospodarstwo w realu.
No zobaczymy. Tutaj gdzieś jest ta prasa, o. Chłopaki już szykowali. Dobra, na razie tutaj go zostawimy, bo i tak na razie nic nie będziemy robić.
No.
Zapinamy Zetorka do Grubera i jedziemy. Gdzie my tu mamy Zetora? Tu.
A gdzie Gruber?
Gruber. Gruber, no gdzieś w tym. Już nie pamiętam, bo dawno nie było odcinków. No właśnie, sorry za to, że nie było tyle odcinków czasu, ale nie było czasu nagrać ich. Tym bardziej, że teraz szkoła to...
No.
To nie, to nie, to nie. A. Czyli trzeci zwrot, tak? Raz, dwa. Tu będzie? Tak. Trochę tam zdążyliśmy umucić, ale... Też jakoś za dużo tego nie było.
Prawie zbiornik.
Mamy osiem tysięcy. Jakoś za dużo tego nie było.
O.
Jęczmień pewnie też będziemy wywozić. Zobaczymy jaka cena potem, ale po, raczej będziemy wywozić, nie?
No.
Lepiej by było sprzedać, bo to... Po co trzymać?
Pieniądze są też potrzebne.
Trzymać to my będziemy jedynie belki i kiszonkę. Dobra, jedziemy sobie. Czekajcie.
Hmm.
Będziemy też ten talerzówkę kupywać. Bo lepiej to by było stalerzować i zasiać. Albo stalerzować i po talerzówce gruberem byśmy wjechali, nie?
No, tylko Gruber coś już chyba byśmy większego ogarniali później.
Pod John Deere'a coś, nie?
No. Tylko na razie później, na razie tego.
Jakie macie? Ej, my mamy jeszcze Maseja.
O, no tak.
Zapomniałem o nim. Ja sobie tak przy koszeniu stoi. Właśnie bym dzisiaj robił sobie na razie to ściernisko po rzepaku. A wiesz, nie, następny odcinek to będzie koszenie kukurydzy. Po koszeniu kukurydzy można by było no, jeszcze zapłacić im za tą kukurydzę, to człowieku.
A jęczmień?
To może w następnym odcinku byśmy kosili jęczmień. Wiesz, bo zapłacić im będzie trzeba. Więc dwa tysiące.
A, no tak. Ile?
Nie wiem ile będę chciał.
Czekajcie, zaraz sprawdzimy, ile jest minut już. Dziewięć. To już chyba będziemy kończyć, co?
Za minutę.
A ile maksymalnie można nagrać?
jedenaście. jedenaście równo.
Aha. No to na dziesięciu będziemy kończyć. Mi się podoba ten gruber. Nie chciałbym go sprzedawać, no ale jest za mały. Już nie na tą. Jak my mamy takie pola, to...
Możliwe, że będzie polska seria, ale to... Jeszcze zobaczymy.
Ale to już nie ja będę robił, to już pewnie ty.
Hmm.
Ja nie mam czasu na polskie serie. Ja tu mam tylko... Tylko gdzie ja gram, to mam tylko dwa save'y swoje. Znaczy nie. Tutaj gdzie nagrywamy i mam swój jeden. No dzisiaj chcę zrobić drugi swój, bo... A to już nie taki, nie taki mały ten drugi. Nie na osadzie. No jakby chciał ktoś się dowiedzieć, jaka mapa, to osada. Czekam na kolonię, bo ma wyjść.
No, czekamy akurat.
Piotrek, nie baw się tym balonem. Fajny jest ten zestaw. Tak mi się podoba. Szybko w miarę robota nim idzie. Zwłaszcza na takim polu.
Dobra, zobacz ile.
jedenaście.
Dobra, to stawcie łapkę w górę i suba do następnego odcinka.
O kurczę.
Narra!
Never.